No niestety wystąpiliśmy z panem prezydentem Barcińskim do ministra obrony narodowej z prośbą o zweryfikowanie jeszcze, czy obiekty po jednostce wojskowej w Ciechanowie nie można by, czy tych obiektów nie można by wykorzystać w szeroko rozumianej obronności kraju. Otrzymaliśmy odpowiedź, że niestety pan minister nie przewiduje dla jednostki naszej czy obiektów po byłej jednostce wykorzystania w siłach zbrojnych. W związku z powyższym, z tego co wiemy, dwudziestego pierwszego sierpnia odbędzie się pierwszy przetarg na sprzedaż tych obiektów. Rzecznik agencji przekazuje, że najprawdopodobniej tego typu obiekty, czyli tak duże obiekty, bo przecież jest to trzydzieści osiem hektarów ziemi, osiemdziesiąt różnych obiektów znajdujących się, budowli na terenie. Większość z tego jest przecież pod, jako zabytkowe, pod konserwatorem zabytków, więc najprawdopodobniej będzie trudno sprzedać właśnie w tym pierwszym przetargu. No ale mają nadzieję, że tak jak z innymi, prawda, czy twierdza chociażby część twierdzy Modlin, która w kilku przetargach nie poszła, teraz znalazła swojego nabywcę, więc liczę również na to, że będzie, znajdzie się nabywca na obiekty po tej jednostce. Chciałoby się, jeżeli już nie można tego wykorzystać tak, żeby nabywca, który się zgłosi i nabędzie te obiekty, no żeby dbał o nie. Szkoda by było, żeby podzieliły los chociażby najbliższej jedno-, obiektów po jednostce w Pułtusku.